Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będzie strasznie, a opowiem Wam o nawiedzonym domu. A zatem zaczynamy. Cześć, napisała do mnie pani Małgorzata, która chciała podzielić się swoimi spostrzeżeniami na temat nawiedzonego domu, w którym ona miała przyjemność albo też nieprzyjemność nocować. Tak więc już w tej chwili przechodzę do listu pani Małgorzaty z Podkarpacia, która pisze tak. Ja chciałam opisać, co widziałam w nawiedzonym domu. Nie wiem, czy uda się w skrócie, ale chociaż część postaram się w tym mailu przekazać, pisze pani Małgorzata. Nie interesowałam się zjawiskami paranormalnymi ani światem duchów, ale gdy zaczęły się dziać dziwne rzeczy w domu, wtedy zaczęłam zagłębiać cały temat. Wieczorami słychać było stukanie na strychu. Było to tak, jakby ktoś walił kilofem w ścianę i słychać było lecący tynk, pisze pani Małgorzata. Kiedyś podeszła do mojego syna postać w kapeluszu i trzepnęła go w ucho. W nocy syn budził się z przerażeniem, widząc na łóżku czarnego kota. Potem patrzył w jedno miejsce i zawsze przybiegał do mnie spać. Było to regularnie o drugiej w nocy. Takiego czarnego, dużego kota widywałam i ja w piwnicy tego domu, pisze pani Małgorzata. Kiedy wyszliśmy z domu na około pół godziny, a gdy wracaliśmy w kuchni, było pełno dymu, jakby ktoś rozpalił w centralnym. A ponieważ mamy kotłownię w piwnicy, to naleciał dym do kuchni, gdyż ktoś otworzył drzwi. Dziwne to było, gdyż był już koniec sezonu grzewczego i dzień wcześniej był ostatnim dniem grzania. Zajrzałam do pieca, a tam tliło się już wypalone drewno. Co dziwniejsze, skąd to drewno, skoro dzień wcześniej włożyłam ostatnie kawałki, bo już nie było potrzeby grzać i nie kupowałam nowego opału, pisze pani Małgorzata. Jeden niedopalony, suchy kawałek z poprzedniego dnia był wyjęty i leżał koło pieca. Ja takiego czegoś nigdy w życiu nie robiłam. Ten kawałek jakby celowo został wyjęty, byśmy nie podejrzewali, że w piecu zaiskrzył wczorajszy opał. Jak mógł ktoś tak szybko przynieść skądś drewno, tak szybko rozpalić i jeszcze pootwierać drzwi do piwnicy, do kuchni w przeciągu pół godziny?
Bo tyle tylko czasu nas nie było. I w ogóle jak tam wszedł, skoro było wszystko pozamykane, zastanawia się pani Małgorzata. W bezsilności napisałam do portalu egzorcyzmy, czy to mogły zrobić złe duchy i odpisali, że jeśli były inne zjawiska paranormalne, to oczywiście tak. Ginęły rzeczy, były w innych pomieszczeniach. Kiedyś przemknęła czarna płachta w powietrzu, była w formie psa. Było to tak realne, że ruszyłam za dom, by popatrzeć, czy co ten pies robi na podwórku. Dopiero potem spojrzałam, że to było jakieś widmo, dodaje pani Małgosia. Doświadczaliśmy nadzwyczajnego chłodu mimo dobrze nagrzanych kaloryferów. W nocy syn słyszał kroki, jak ktoś przechadzał się po domu. Kiedyś siedząc w kuchni widział, jak lecą małe pudełka z jednego pokoju, tak jakby ktoś je wyrzucał. Przede mną nagle się zatrzymał, patrząc w jeden punkt i wracał szybko z powrotem. Ja nie miałam wyjścia, wzięłam wodę święconą, różaniec i musiałam iść dołożyć do centralnego. To wszystko przeżywaliśmy latami. To były, to tylko taki wielki skrót i wiele mam zapisane w notatniku na ten temat. Potem był ksiądz egzorcysta. Cały dom egzorcyzmował. Mówił, że gdyby się powtórzyło, to prosiłby dać mu znać. Trochę ucichło, ale po jakimś czasie znów pojawiły się psoty duchów, bo chyba tak to można nazwać, pisze pani Małgorzata. Gdyby nie Bóg, nikt by z nas tego nie wytrzymał. Dzięki niemu przetrwaliśmy, ale musieliśmy się jednak wyprowadzić, bo takie życie to jednak udręka. Konsultowałam się z różnymi osobami i księżmi. Jedni mówią, że to jakaś dusza potrzebuje modlitwy, a inni, szczególnie egzorcyści, mówią, że to ma związek z kimś z przodków, z ich grzechami i że tym lokatorem jest zły duch. Jeszcze inny znajomy egzorcysta mówił, że mógł tam ktoś pozostawić jakąś przeklętą rzecz. Nadal szukam rozwiązania i kierunku, co mam robić. Piszę do Pana o tym, gdyż Pan opisuje podobne zjawiska. Piszę w wielkim skrócie, więc jeśli coś jeszcze dopisać, to bardzo proszę o informację. Myślę, że może poprzez ten przekaz, gdy ktoś usłyszy, da jakąś radę, bo to ciągnie się już ponad dwadzieścia lat. Ale jeśli nie znajdzie się taka osoba, to i tak piszę, gdyż Pan ma kanał właśnie o takim temacie. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata z Podkarpacia. Dziękuję Pani Małgosiu za to, że Odważyła się Pani i zdecydowała się do mnie napisać. Jeśli ma Pani jakieś szczegóły, bo tak jak Pani wspomniała, zapisywała Pani w notatniku każdy przypadek i, i każdy szczegół, to bardzo proszę o, o takiego maila. Ja z chęcią go przeczytam i, i przedstawię także widzom. Być może jak będą różne osoby, które miały styczność z duchami, czy też z nawiedzonymi domami, które przeczytają ten list taki szczegółowy, to będą miały jakiś pogląd na całą sytuację i być może pojawi się jakieś wyjaśnienie tej całej sytuacji i, i jak z tego po prostu wyjść. Jeśli ma Pani ochotę ze mną porozmawiać na Skype'ie lub też chociażby telefonicznie, to proszę zostawić swój numer telefonu. Ja na pewno się z Panią skontaktuję i zrobimy jakąś naprawdę ciekawą audycję. Jeśli ma Pani nagranie tego domu, to też bardzo bym prosił o, nas, o przesłanie takiego nagrania. Może to być nagranie nawet zwykłym smartfonem. Ważne, żeby było to nagranie z miejsca tego właśnie domu. Jeśli Pani już w tym domu, jak z treści listu wiemy, nie mieszka, jeśli to nie jest zbytnio daleko, to proszę podjechać i chociaż ten dom ograć z zewnątrz, z kilku ujęć, tak żeby było kilka minut tego nagrania i, i to nagranie również podesłać na mojego maila. Zwracam się również do Państwa, jeśli macie jakieś swoje przeżycia związane z nawiedzonymi domami, nawiedzonymi miejscami, opisujcie to wszystko, piszcie do mnie na maila krzysztof kropka dega małpa w p kropka p l. Ten mail znajduje się również w opisie tego dzisiejszego filmu. Możecie napisać w temacie na temat nawiedzony dom i ja już wszystko będę wiedział. Jeśli chcecie, możecie zostawić swój numer telefonu lub login na Skype'ie. Ja na pewno się wtedy z Wami skontaktuję i zrobimy ciekawą audycję, a przy okazji może rozwiążemy Wasz problem właśnie związany z nawiedzonym miejscem czy też nawiedzonym domem. Przy okazji zachęcam Was do subskryp- do subskrypcji tego kanału, lajkowania, komentowania, udostępniania na swoich profilach społecznościowych. Zachęcam do polubienia strony na Facebooku o nazwie Krzysztof Dęga Zaprasza oraz grupy, która zwie się Grupa Mroczne Tajemnice, to też na Facebooku. Dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym programie.